Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi. Aktywne czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz blog nie tylko dla mam. To są też dwa podcasty. Subskrybujcie koniecznie, bo ja tam bardzo dużo opowiadam o książkach i też o wychowaniu dzieci, o rodzicielstwie. E, same fajne rzeczy. A dzisiaj będziemy sobie zaglądać do książki autorstwa Agnieszki Stelmaszyk, czyli już wiadomo, albo przynajmniej spodziewamy się, że będzie trochę detektywistycznie. To jest książka pod tytułem Alfred Wiewiór, a trzymam też inne książki, wszystkie z wydawnictwa Wilga, tej samej autorki, bo z kolei te są dla starszaków i przypominam Wam o nich z wielką radością. Przez starszaków mam na myśli dzieci powyżej dziewiątego roku życia przy tych dwóch książkach, Zagadka Purpurowej Orchidei i Zagadka Srebrnego Ducha, które też są zrecenzowane na blogu Aktywne Czytanie. A dzisiaj mam coś dla młodszych, żeby ich tak, wiecie, wciągnąć w te wszystkie detektywistyczne historie i do tej będziemy zaglądać. Konkretnie to jest tytuł Alfred Wiewiór i tajemnicza walizka. Tutaj, jak widzicie oznaczenie, on jest prywatnym detektywem. Zaraz Wam powiem, jak to się stało, że on został prywatnym detektywem, ale od razu też Wam powiem, że e, tak jak przy tamtej serii i tutaj szykuje się seria. Wiemy to z ostatniego rozdziału, w zasadzie z ostatniego zdania, więc już można się cieszyć, bo historia jest z jednej strony przezabawna, z drugiej strony nawet dosyć skomplikowana jest tutaj intryga, a z trzeciej strony, czy tak się w ogóle mówi, z trzeciej strony chodzi mi o to, że spójrzcie, jakie są tutaj duże litery i bardzo świetnie się to czyta. Te rozdziały wcale nie są zbyt długie i chodzi o to, żeby właśnie tacy początkujący czytelnicy, dzieci powyżej siódmego roku życia, żeby sobie mogli łyknąć taką zagadkę detektywistyczną. No i tak, mamy tutaj, głównym bohaterem jest Alfred Wiewiór. W ogóle ta książka jest z ogromnym poczuciem humoru napisana, bo też, i to jest bardzo słuszne podejście, jeżeli mamy tutaj gadającą wiewiórkę prowadzącą biuro detektywistyczne, która zresztą zaprzyjaźnia się z panią Jadzią i w tych wszystkich detektywistycznych sprawach pomagają wiewiórce Stefan Dzik i Maciek Jeż. To też no, nie warto, wiecie, podchodzić do tego nie wiadomo jak poważnie, bo byłoby to trochę bez sensu, więc bawimy się. Poznajemy Alfreda, kiedy on spotyka panią Jadzię. Pani Jadzia to jest przemiła starsza pani, była emerytowana nauczycielka, która uczy czytać naszego Alfreda. I jak on się nauczył czytać, połączył tą umiejętność ze swoją pasją, a jego pasją są kryminały i w ogóle ona go tutaj uczyła czytać na e, książkach Agaty Christie, więc <laughs> jakby Wszystko jest tutaj, wszystko się tutaj składa w jedną fajną całość. I oni się tak zaprzyjaźnili i u pani Jadzi w domu Alfred otworzył swoje biuro detektywistyczne i na początku niewiele się działo. I w sumie samo to oczekiwanie też jest takie super, dlatego że fajnie to jest opisane, że on tak bardzo chciał, tak bardzo czekał i tak bardzo, wiecie, był napalony na y, rozwiązywanie tych zagadek wszystkich zbrodni, a tu w tej mrocznej puszczy no po prostu nic się nie działo. Aż... Ale u mnie się dzieje, jak widzicie. Aż pewnego dnia przyszedł pierwszy klient. I tutaj nie będę Wam zdradzać całej intrygi, dlatego że, tak jak wspomniałam wcześniej, ona jest bardzo fajnie skomplikowana. Chcę Wam tylko powiedzieć, że przyszedł jeden klient i powiedział, że wynajmuje Alfreda do tego, żeby ten odzyskał bardzo ważną walizkę. I Alfred jest taki trochę zdziwiony, no bo no walizka, no co może być takiego ważnego w tej walizce? I cała ta intryga przeprowadza nas przez jednego podejrzanego, drugiego, trzeciego, nawet w jednym momencie na Alfreda pada podejrzenie, że on może być w coś zamieszany. I ostatecznie Alfred najpierw po takim drobnym sukcesie, kiedy bardzo, bardzo się cieszył i zrobił takie uhu, to naprawdę łatwe jest być detektywem. Potem przyszło do niego takie jakby olśnienie, przebudzenie, że e, nie, to chyba coś mi za gładko poszło, że tutaj może być coś więcej. Więc te wątki się tak jakby rozwijają i nawarstwiają i muszę przyznać, że bardzo mi się to podoba, bo często w takich, nazwijmy to kryminałach, ale powiedzmy, że opowieściach detektywistycznych dla młodszych czytelników ta zagadka jest tak prosta, że bardzo często za prosta. A tutaj powiem Wam, że wcale za prosto nie będzie, także dzieci będą, wiecie, chciały odkryć co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze. I oczywiście w pewnym momencie Alfred też zaprasza do pomocy swoich <laughs> przyjaciół, a też właśnie o nich chciałam Wam powiedzieć, bo są świetnie opisani. Na przykład Maciej Jeż za dnia bywa nieco senny i rozkojarzony, marzyciel błądzący myślami w obłokach, ale w nocy, gdy inni śpią, nie ma sobie równych w tropieniu, śledzeniu, bezszelestnym skradaniu się i rozpracowywaniu oszustów i rabusiów. W wolnych chwilach pisze powieść grozy pod tytułem Sekret Mrocznej Puszczy. Las, w zasadzie las, nawet niewielki las, który został tak nazwany nie dlatego, że tam coś się dzieje mrocznego, tylko dlatego, żeby odstraszyć nieprzewidzianych i niechcianych gości. Inne jeże podśmiewają się z jego zacięcia literackiego, ale on nic sobie z tego nie robi. Nasz Dzik Stefan też jest bardzo fajny, ale żeby Was trochę wprowadzić w klimacik, może przeczytam Wam fragment. Rozdział pierwszy, w którym poznajemy Alfreda. Wszystko zaczęło się pewnego letniego poranka, gdy pani Jadzia wybrała się na spacer do parku. Znała w nim niemal każde drzewo i krzew, lubiła obserwować kosy, jaskółki i wiewiórki i wcale nie musiała iść daleko, bo dom pani Jadzi niemal przylegał do parkowej alejki.
Jak każdego dnia o tej porze roku z książką w ręku siadła na ławce w cieniu rozłożystej sosny. Było to około godziny dziewiątej, gdy w parku panował jeszcze przyjemny chłodek, a powietrze wypełniał radosny świergot ptaków. Pani Jadzia zatopiła się w pasjonującej lekturze, gdy nagle usłyszała zadane cienkim głosikiem pytanie. Co cytas? Zdumiona podniosła wzrok z nad książki i zobaczyła wlepione w siebie bursztynowe oczka małej wiewiórki, która przycupnęła na oparciu ławki. Uśmiechnęła się do wiewióreczki, ale wzrokiem szukała osoby, która zadała jej to pytanie. Pamiętała, że parę chwil wcześniej na polance bawiła się grupa maluszków z pobliskiego przedszkola. Pani Jadzia rozejrzała się, ale nigdzie nie dostrzegła ani dzieci, ani ich opiekunek. Zapewne wróciły już na zajęcia, ale może jakiś malec pozostał i schował się za krzaczkiem? Biedactwo! Pani Jadzia westchnęła na samą tę myśl. Gdzie jesteś, dziecinko? Zawołała, po czym wstała z ławki i zajrzała za pobliski krzak. Co robisz? Znowu usłyszała to samo pytanie. Szukam cię, dziecko! Odparła pani Jadzia, zerkając tym razem na pień sosny. Tu jestem! Dotarł do niej roześmiany głos. Gdzie? Kobieta okręciła się wokół własnej osi, ale wciąż nie widziała tego niesfornego brzdąca, który najwyraźniej bawił się z nią w ciuciu babkę. Napotkała tylko spojrzenie wpatrzonej w nią wiewiórki. Nie widzę cię, powiedziała pani Jadzia. Gdzie jesteś? Patrzysz na mnie, usłyszała w odpowiedzi i mocno się zdziwiła. Zrozumiała bowiem, że przez cały ten czas mówiła do niej ta mała wiewiórka z bursztynowymi oczkami. To niemożliwe, wyszeptała zdumiona pani Jadzia. Wiewiórka tylko wzruszyła ramionami. Co cytas? Powtórzyła pytanie, wskazując łapką pozostawioną na ławce książkę. Kobieta ostrożnie podeszła do zwierzątka, usiadła przy nim i z lekkim wahaniem odparła. To kryminał Agaty Christie. Pocytasz mi głośno? Spytała wiewiórka. Mówi się poczytasz z czy w środku i szy na końcu. Poprawiła odruchowo pani Jadzia, która była emerytowaną nauczycielką. Aha, pocytasz? Wiewiórka próbowała wymówić to słowo jak należy, ale nie do końca jej się to udało. Pani Jadzia wciąż nie mogła ochłonąć i patrzyła na małego wiewióra oczyma okrągłymi ze zdumienia. Jestem Alfred, przedstawił się, podając łapkę na powitanie. Bardzo mi miło, odparła pani Jadzia, która doszła już nieco do siebie. To co, przeczytasz mi? Nalegał tymczasem Alfred, starając się wypowiadać wszystkie słowa poprawnie. Naprawdę chcesz posłuchać? Dziwiła się pani Jadzia. Wiewiór skinął twierdząco. Ale to kryminał, nie jestem pewna, czy jest odpowiedni dla twoich uszu, zawahała się pani Jadzia. Chyba jesteś jeszcze zbyt mały.
To nic, lubię kryminały, odparł Alfred rezolutnie. W takim razie dobrze, zgodziła się pani Jadzia. Nie będę Wam więcej czytać. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. To jest taki wstęp i od razu Wam powiem, że pani Jadzia oprócz tego, że nauczyła Alfreda czytać, to jeszcze nauczyła go wypowiadać poprawnie słowa, więc już on potem przez całą książkę nie sepleni. Mam nadzieję, że Wasze dzieci wciągną się, tak jak Alfred wciągnął się w różne kryminalne zagadki, bo jest frajda z czytania.